Deszcz siekł Gotham jak zimny nóż. Joker leżał na betonie pod mostem martwy. Kula w głowie. Batman stał nad ciałem, patrzył na tę białą twarz bez uśmiechu i czuł, że coś w nim pękło. Nie pamiętał strzału. Nie pamiętał nawet, czy trzymał broń. Następnej nocy obudził go koszmar. Albo halucynacja. Krew na rękach. Głos Jokera śmiejący się w ciemności. Zrobiłeś to, Bats. W końcu to zrobiłeś. Bruce zrywa się. Sprawdza broń. Jedna kula mniej. Serce wali mu jak młot. Wychodzi na ulicę, ale Gotham już nie jest takie samo. Miasto patrzy na niego inaczej. Ludzie szepczą. Cienie szepczą głośniej. Spotyka Zatannę w obskurnym barze. Pachnie siarką i tanim winem. Mówi mu prosto, ktoś cię przeklął, Bruce. Albo sam się przekląłeś. Pokazuje mu iluzję. Widzi siebie, jak wciska lufę w usta klauna i pociąga za spust. Widzi też coś gorszego. Jokera, który się śmieje, nawet z dziurą w głowie. Potem pojawia się John Constantine, jak zwykle śmierdzi papierosami i złymi decyzjami. Gratulacje, stary. Zabiłeś diabła. Problem w tym, że teraz Gotham potrzebuje diabła, żeby funkcjonować. Daje mu butelkę i radę. Przestań szukać prawdy. Prawda cię zniszczy. Batman nie słucha. Schodzi głębiej do kanałów, do opuszczonych cyrków. Do miejsc, gdzie Joker kiedyś zostawiał swoje martwe żarty. Spotyka Deadmana, który opętuje trupy i zmusza je do mówienia. Jeden z truposzy z poderżniętym gardłem charczy. On nie żył już od dawna, ale ty go dobiłeś. W międzyczasie miasto płonie. Gangsterskie wojny wybuchają, bo bez Jokera nikt nie trzyma psychopatów w ryzach strachu. Batman widzi odbicia w kałużach. Czasem to jego twarz, czasem twarz Thomasa Wayne'a z Flashpoint, czasem po prostu pusty kaptur. W końcu dociera do sedna. Na tym samym moście pada na kolana. Deszcz spłukuje krew z jego rąk, ale nie z umysłu. Wspomina ostatnią rozmowę z Jokerem. Tamten powiedział: wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że kiedy mnie zabijesz, staniesz się mną. I Batman zdał sobie sprawę, że nie pamięta strzału, bo może naprawdę nie pociągnął za spust. A może pociągnął? A może to bez znaczenia, bo największa tortura nie polega na tym, że zabił Jokera. Największa tortura polega na tym, że już nigdy nie będzie pewien, czy tego nie zrobił. I to właśnie go przeklnęło. Na zawsze.